No co, wyjeżdżamy dzisiaj. Spotkamy się w Polsce. Wow, trykitki Lysia kupiła i hurra!
To jest ode mnie i od Marcelina.
A dobra, dzięki. Dziewczyny mi do garażu trykitki kupiły. No siema ludzie, ludziska. Poczekajcie, zatrzymam tutaj, bo to YouTube nie lubi takiej muzyki. Wybieram się dzisiaj do Polski i muszę zapakować się do takiego plecaka. To wszystko. Zobaczcie, co warto tutaj kupywać na Islandię, jak przyjedziecie pierwszy raz. Powtarzam, cały czas laks. Bardzo dobry, mega świeżutki i dobry. Oczywiście to było kupione w tak zwanym islandzkim sklepie, czyli w Netto. U nas też jest Netto, ale to się inaczej nazywa, bo to jest z meblami. Co jeszcze? Dla swojej żony. Tutaj kupiłem taką bluzkę z takiego fajnego, oryginalnego sklepu. Zaraz wam tutaj pokażę. Nie znałem się totalnie na rozmiarach. Wziąłem M-kę. Wiem, że nosi S-ki. Wziąłem M-kę, będzie taka trochę może luźniejsza. W cenie takiej dobrej. Mamy tutaj cenę. Myślę, że będzie zadowolona. Dobra, co tu jeszcze mamy do spakowania? Getry, jakieś tam bluzeczki, oczywiście oryginalnej firmy, która też lubi moja żona. Uwielbia ją. Z DKN-u mamy taką czarną, ta mi się bardzo podoba. Z tym złotym, mam nadzieję, że to po kilku upraniach zostanie ten napis, ale najładniejsza jest tutaj, mój faworyt. Naprawdę podobała mi się, no musiałem. Co jeszcze? Do mojej córki Lewisa bluzeczkę. Dla kumpli wziąłem przynajmniej po takim gadżecie, czyli cukierki islandzkie. W te pudełka muszę popakować się, bo muszę spakować się do tego plecaczka. Zaraz wam pokażę, jak ja to będę robił.
Jestem mistrzem pakowania. Zobaczcie, jak mi to wychodzi, no nie? Czyli te śledziki tego łososia tutaj wsadziłem, bo nie chciałem, żeby to tym olejem może poleci. Ewentualnie mogę też w jakieś reklamówkę wsadzić w razie czego. I zostaje mi jeszcze tutaj ta jedna bluza. Zostają te wałeczki, te odkulkacze, no niestety nie odebrał, bo nie te jajka to z boku i ta bluza dla Marcelinki. O właśnie, no i jeszcze lolki. A gdzie te moje smerfy? Nie ma. Spóźniły się jak zwykle. No dziewczyny tu mają dla mnie prezenty,
Daj.
Ej, możemy
więc otwieramy. No, tu.
Chodź, chodź, bardzo chodź.
Marcelina, otwiera.
Gdzie
Okej.
Dobra, zobaczymy.
uciekasz? Boisz się?
Co to jest?
Boisz? Nie podoba się to.
Jajo niespodzianka. To ty co kupiłaś? Czy zrobiłaś?
Nie, ja zrobiłam.
O, no fajnie. Ups, dobra. Mamy, dostałem jajeczko. Niespodziankę i dostałem lampkę solarną.
Nie, to jest latarka.
A latarka, którą sobie chciałem kupić. Już wiem gdzie nawet.
A baterii.
Nie ma baterii.
Okej, baterii.
A nie, to na...
Weź załączony.
Nie, się ładuje tutaj. To nie...
Ładuje.
No. No i dobra, chciałem sobie latarkę kupić. Może być, no. Dostałem latarkę i tu jeszcze się roztegaca, zobaczcie. Nie roztegaca się tylko jako trzy. No.
O, a my nie umiałyśmy tego rozłożyć.
I nóżkę. I nóżka, o, tak. Dobra, dzięki.
A i teraz ode mnie.
I torba.
No. Nie, torba to nie.
Fajna. Torba to nie, tak, dobra. Jajko zostaje tam. Lampka idzie do garażu. No i teraz od Lisi, Pysi. Lisia się starała i w papierki. Tatuś, babuś podpisała. Dobra, dzięki Marcelina. Dawaj buziaka tu szybko. Chodź za tego prezenta. Marzyłem o latarce. Masz, nagraj.
Ej, no to
Nie, bo chciałem nawet kupić. Wiem, gdzie ona była. W Actionie.
Ale się... Nie, nie była w Actionie.
Nie?
No.
Ta nie, ta była magiczna gdzieś indziej.
Gdzieś to widziałem. Co tu mamy? Wow, trykitki Lisia kupiła i hurra!
To jest ode mnie i od Marcelina.
A, dobra, dzięki. Dziewczyny mi do garażu trykitki kupiły. Coś jeszcze tutaj. Zobaczcie. O, tu coś takiego. O, się domyślam.
Nie bój się.
Dobra, to są takie praktyczne prezenty, gdzie się naprawdę cieszę. Zobaczcie, no. O, kurde, trykitki.
Nie.
Nie martw się, po następne prezenty też to samo.
Super. Nie, ale poczekaj, czekaj, czekaj.
Nie, to na końcu. To na końcu, to na końcu, to na końcu.
Zobaczcie. Na końcu, ale tu już widzę jakieś serce i wszędzie podpisane jest. Tatuś, papuś, babuś. Tak, a co tu jest?
To tak.
Kurczę. O proszę, proszę. Nie ma tak praktyczne prezenty, no nie?
A to nie wiem. O, fontana, skąd ty? Kurde, ja ją chciałem, tą fontannę. Ty, naprawdę.
Solarna!
Solarna. Do mojego oczka, którego jeszcze nie mam, a widzieliście kamień. Hura, hura, hura.
Teraz mój ulubiony.
Mamy. Teraz, dobra, zbieramy.
Mój ulubiony.
Papiery.
To nie jest do wyrzucenia.
Dobrze. Tu już widzę jakieś serce. Ua, co to jest?
Nie.
No i 3, 4, uwaga.
Uważaj z tym.
Poszło.
Nie porwij.
O kurde, to same to co ktoś robi. Wow. Sama robiłaś?
Nie. Tylko kupię.
Kurde, skąd takie serce miałaś? W szkole?
Aksionie.
W Aksionie.
Szonie.
I pomalowane.
Cicho bądź!
Brawo, brawo, dzięki. Oto sobie gdzieś powieszę w garażu. Dzięki, Lisia. Dawaj buziaka. Teraz ja? No właśnie, dobra. To śmieciuchy teraz tatuś przyniesie.
Tak, mogę?
Ja nie zdążyłem dziewczyny wam zapakować, dobra? Daj, daj, ja wyrzucę, daj, daj. Dobra, może zgasić mama.